Cześć, jestem Iga Szafraniak i chodzę do klasy drugiej C. Chciałabym być Waszą przewodniczącą w tym roku, ponieważ jestem chętna do działania. W planach mam kontynuację poprzednich akcji samorządu uczniowskiego, ale wiem, co zrobić, by było jeszcze ciekawiej. Zachęcam Was do udziału w konkursie organizowanym przez Edupak Polska, dzięki czemu pozyskamy pojemniki do samodzielnej segregacji odpadów. Oprócz tego pchlitarg, czyli stare rzeczy będą ponownie wykorzystywane. Bądźmy zero waste! Zamierzam zorganizować środki na remont toalet, jednakże zdaję sobie sprawę, że jest to proces długotrwały, natomiast podejmę się tego, by go rozpocząć. Mam też wiele innych pomysłów, między innymi rozpoczęcie kampanii o hejcie. Ale pamiętajcie, jestem otwarta na Wasze propozycje, dlatego powstanie skrzyneczka na prośby, zażalenia, skargi i uwagi. Dzięki. <laughs> Liczę na Wasz głos. Pa!